Dzień dobry. Dochodzi w pół do ósmej. Justyna mi tutaj pokazuje, żeby nie zalewać. Dużo kawy dałem. Dwie, dwie czubate łyżki. Wczoraj dostałem opierdziel od kucharki. Powiedziała, że jak będę jej robił taką lurę, to niestety nie będę dostał takich śniadań, jak dostawałem do tej pory. Więc dzisiaj kawa jest mocniejsza, jeśli można nazwać cappuccino kawą mocniejszą. Dobra. Lecimy z tym koksem. Słuchajcie, który dzień w ogóle płyniemy? Bo ja nie wiem, który dzień my płyniemy. Ja codziennie się zastanawiam, ile ja dni już płynę. Bo rano opowiadam o dniu, który zaczynamy i który przeszedł. A wieczorem robię dni, które mamy nagrane. Tak mi się kiełbasi w głowie, że nie wiem. Ale mamy tutaj pomocnika typu ściąga, która nam mówi, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesiąty dzień zaczynamy. Dziesiąty dzień rejsu. Zaczynamy. Dziewięć dni przeszliśmy. Dziewięć dni przeszliśmy. No ten Ren, no wiadomo, już historyczna sprawa, nas przyblokował, ale dziewięć dni przyszliśmy. Dzisiaj jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Jesteśmy na rzece Weser, w miasteczku Minden. Rzeka Weser, miasteczko Minden. Eee, płynęliśmy Mittelland Kanal. Mittelland Kanal w stronę Hanoweru przez miasteczko Minden. Wczoraj płynęliśmy i pomyśleliśmy, że warto by było sobie zejść na rzekę Weser. Nie po to, żeby ją wpisać w książkę, ale po to, że jest tutaj fajna śluza, która wchodzi, na oko to policzyłem, wedle własnego wzrostu, trzynaście i pół metra w dół za jednym zamachem. Także jest fajna atrakcja. Dlatego zeszliśmy sobie tą śluzą na rzece Weser pod prąd, to chyba, nie wiem, z kilometr. Stoimy na takiej bardzo malutkiej, kameralnej przystani.
Nie wiem, z dziesięć łódek może jest i to wszystko. Dzisiaj startujemy stąd właśnie, kilometr do tej śluzy. Podnosimy się do góry, co może nam zająć trochę czasu, bo wczoraj chyba dwie czy dwie i pół godziny czekaliśmy, aż nas wpuszczą, bo wchodzi barka plus dwie, trzy takie właśnie jednostki sportowe, nie więcej. I tak to, i tak to było. Strych z praniem w sterówce. Trzeba odświeżać swoje ubrania. Mamy praleczkę taką małą, e, kempingową. Korzystamy z niej. No, tyle dni się płynie, to trzeba z takich rzeczy korzystać i trzeba to wszystko mieć. Wczoraj znalazłem w kamerze fajne ustawienie, a mianowicie film poklatkowy. I wczoraj już jest nagranie filmem poklatkowym. Ja głupi, ja głupi, ja głupi, bo gdybym od początku to wyczaił, to bym wam pokazał całą, absolutnie całą trasę. tysiąc kilometrów. Natomiast znalazłem to wczoraj i jest, będzie trasa pokazana w całości od Bad Essen, od tamtego miasteczka, bo po wyjściu z portu wczoraj z Bad Essen właśnie pobawiłem się trochę kamerą i znalazłem to ustawienie, więc ustawiłem i jest. I już z dnia wczorajszego, czyli z dziewiątego dnia rejsu, jest to nagranie, można oglądać. Yy, film poklatkowy, klatki co pięć sekund ustawiłem, także w miarę to fajnie widać, wczoraj oglądałem. Yy, jest, no jest, jest, jest normalnie, jest normalnie. Dziesiąty dzień rejsu. Dzisiaj dojdziemy do Hanoweru. Późno, znaczy późno, gdzieś na piątą będziemy w Hanowerze. W Hanowerze jest, yy, znaczy na przedmieściach Hanoweru za centrum. sto siedemdziesiąty czwarty kilometr chyba kanału. Jest śluza, gdzie jest w remoncie jedna wanna i tylko jedną przepuszczają. Wczoraj dostałem filmik od kolegi Jesjasza z barki. Też macie to wszystko w dniach poprzednich nagrane, możecie sobie zerknąć, o kim mówię. Jest kolejka. Tam jak ten filmik pokazywał, on barką stoi w kolejce i tam chyba z piętnaście barek. I to tylko w jedną stronę. Po drugiej stronie śluzy jest to samo. Nie wiem, jak się ma to do małych jednostek sportowych, czy wpuszczają barkę, bo nawet jak wchodzą dwie barki, to jak tam byliśmy, macie też to nagrane, dwie barki wchodzą na śluzę, zależy jeszcze jaka śluza, są różne rozmiary, ale przeważnie są takie, że jak dwie barki wejdą, to już ja się nie mieszczę do nich. Więc muszą zrobić tak, żeby puścić barkę i kilka mniejszych jednostek wtedy nas, wtedy nas gdzieś wcisną. Co będzie, nie wiem, zobaczymy, dopłyniemy, będziemy wiedzieć. Dzień dziesiąty, czas zacząć. Lecimy!
Sprawa wygląda mianowicie tak. Wystartowaliśmy o ósmej z przystani tutaj na Wezerze. Kilometr drogi, półtora może. Chwila, moment. Jesteśmy tutaj dziesięć, dziesięć po ósmej. Rufuniuś! dziesięć po ósmej. Śluza zamknięta. Kanał radiowy dwadzieścia dwa. Wywołuje, nikt się nie odzywa. Numer telefonu z, nawi- z nawigacji, dzwonię, nikt się nie odzywa. Poszedłem zobaczyć. Patrzę, że statki wycieczkowe już... Tam u góry jest pełno statków, że tych barek do, do zejścia na dół, więc, więc coś się będzie działo. Natomiast są statki wycieczkowe i ludzie w kolejkach już stoją, bilety kupują, więc na pewno będzie działać. Dodzwoniłem się parę minut po dziewiątej do śluzy telefonicznie. Niestety obsługa śluzy nie verstehen English speak. Ja mówię po angielsku bardzo słabo, ale oni bardzo słabiej ode mnie. Nie dogadałem się z operatorem śluzy. Powiedział, że oddzwoni później. Czekam do dziesiątej, a w zasadzie do zejścia pierwszego statku na dół. Jak się zapali zielona lampa, oświetlenie pozwalające na wejście, za mną stoi barka. Ona jest pierwsza oczywiście, ale ja tutaj bliżej śluzy podpłynąłem. Jeśli barka ruszy, to, to jadę za nią, jeśli nie i będzie zielone, to, to dzwonię i wbijam się, więc y, zobaczymy, co się będzie wydarzało, a może będzie tak, że spędzimy tutaj całą niedzielę na łodzi przy śluzie, zobaczymy. Czas pokaże. Płyniemy sobie leniwie, a pod pokładem kąpiel, higiena osobista, basenik i piekolki kąpane są. Tak. Tak. Muszą być kąpane, bo śpią na poduszkach, często gęsto z tyłkami na naszych twarzach. <laughs> Bo je kochamy.